I tak się zaczyna ta walka.
Jaki Blood Gauge, wariacie? Zobaczymy. Mirror Nagoriukiego, Kiske kontra One Ricardo Boy,
Obydwie strony chciały użyć Assaulta na samym początku.
Kontra NERFNAGO. <laughs>
O, chyba wiadomo, kto za chwilę wbije.
Oj, zobaczymy.
Chociaż strony się odczacają.
Ładny Beyblade od Kiskiego teraz wchodzi w Ricka. Rick teraz się broni, Wild Assault jeszcze w Command Graba, żeby podtrzymać presję. Bardzo ładnie Kisk teraz. O, coś niesamowitego. Ta legendarna muzyka w tle.
Kai Team number one. The Falling Kai Team. Dobrze combo, pół HP już zbite.
Teraz Rick pokazuje.
O! O mój Boże.
<laughs>
Nago to Nago, Nago Communication.
The same brain cell. O, uważaj, raz ten overdrive wchodzi, jak zwany overdrive na odwrotniku teraz wchodzi w Ricka.
Znaczy każdy ma dwa paski doł, a Kiske tylko jedno HP. Błagam, wykorzystaj te paski.
Zobaczmy.
Nie.
Wow.
O mój Boże.
Ale się odwrócił Kiskę teraz. Coś niesamowitego. Totalnie w szoku Ricardo.
Comeback za comebackiem. O! O! No i wiadomo, kto wybuchł.
<laughs> Jest.
Ludzie, którzy obstawiali na Kiskę, wygrali właśnie 5000. Gratulacje.
Ekorty wam wypłaci później.
Tak, z portfelu Pitaxa.
Teraz czasem odwrócił się Rick, no i mamy dwa serduszka po stronie Kiska, jeden po Ricardo, o i Kiske zaczyna mocno.
No i tak kolejna. <laughs>
Pojawia się i znika teraz dosłownie Kisk.
O, wycofany bas. Proste combo, ale damage wchodzi.
Ładnie Rick się z tego wszystkiego wybronił, by się troszeczkę odwrócić.
Dobrze, że ja chcę, żeby się odwrócić.
Mamy Blood Gauge raz pęknięty od Kiska, no i to on przegrywa kolejną rundę teraz, 1 do 1 w serduszkach. No i zobaczmy, bo tutaj comeback się szykuje od Ricka. Bardzo ładnie tutaj raz wyczekuje wszystko to, co Kisk próbuje na niego przygotować. No, zobaczmy raz dobry skok, myślę, że będzie command grab, natomiast Kisk go nie użył i podtrzymuje cały czas presję.
Dobrze, on też. O.
Tutaj niestety będzie punish. Zatem bardzo greedy overdrive.
Mógłby być lepszy. O! Próbował zbejtować warsztat, widziałem to. Dobrze, próbował, nice.
Jest dwa bursty teraz zużyte.
O! Niestety za daleko na command graba.
O, jest w tarapatach Ricardo, ale to Kiskowi.
O! Znaczy każdy dalej ma szansę. Blood Gauge zabiera mu powcisnąć dużo HP, ale niestety.
O! Nie, z jakiegoś powodu Kisk na tej drugiej formie zdaje się być o wiele bardziej przerażający dosłownie.
Bo Dość wyrównany matchup. Obydwie strony mogą dość skutecznie zonować, a także miksować przeciwników. Elfy za to wydaje mi się, że znacznie, znacznie, może nie znacznie, ale na pewno prostsze od Johnny'ego do obsługi. Co może dać przewagę w tym matchupie.
Tak, też wiadomo, że patche nie były zbytnio szczodre dla Johnny'ego ostatnimi czasy. Zobaczymy, czy to się też przełoży na wynik tego meczu. No, zobaczmy. Duel One. Jest rozpoczęcie White Assaultem od Yue, bardzo agresywnie można powiedzieć. Natomiast Johnny tutaj wszystkiego świadom, bardzo ładnie się odwrócił, jest przebitka z Wild Assaultem, będzie hard knockdown. No i zobaczmy, jak dalej poprowadzi ofensywę. Jest counter. Uuu, tego się chyba nie spodziewał Yue, że tą ofensywę zacznie Johnny od 6HS.
Oj, niepotrzebny burst moim zdaniem, ale dobrze, zobaczmy. No i koniec.
No, stracony burst, stracona runda, więc zero resursów na tą kolejną rundę będzie dla Yue. Teraz ładnie zaczęty od prostego slasha w zasadzie. Począteczek tego drugiego meczu dla Bacika. Jest przebicie, ponad połowa HP gone.
O, próbował zrobić PK. Dwa miterzy, czy ja wykorzysta? Okej, super przychodzi, nice. Oj, chyba nie przebije? Nieważne, kumałem.
Ale teraz ten Johnny, bardzo solidna gra.
Ajajaj. Yue powinien zdecydowanie więcej 6P używać w tym matchupie.
Tak, 6P zdecydowanie jedna z takich fajniejszych kontr na Mistfindera Johnny'ego, tego prostego.
Także myślę, że więcej projectile'ów.
No, zobaczmy, teraz musi się bronić. Yue raz ładnie wyskoczył z tej presji od Johnny'ego, ale raz ponownie zostaje counter z 6K od Johnny'ego.
O, przebicie będzie na pewno. O, oki dla Johnny'ego, zobaczmy, co zrobi.
No i to jest combo.
Instant overhead. Niestety nie ma mi też, żeby kombosztować, ale nie szkodzi, bo to jest koniec meczu.
Ej, wiesz, co teraz jest za ironia? Johnny będzie musiał się zmierzyć z Nagoriyukim.
No. O tak.
Jakby de facto z postacią, z którą być może faktycznie bardzo dużo przegra, no bo jego kolega z drużyny przecież gra Nagoriyukim.
Kiska.
Potencjał. No, zobaczmy. Ostatni mecz z tego Best of Three.
O.
Kisk kontra Bacik, a więc Nagoriyuki kontra Johnny. White Assault teraz bardzo ładnie w tego Mistfindera wchodzi.
Niestety niezaangażowany Johnny.
Kontruje Bacika.
Dobrze spin dla Oki. Niestety niewykorzystane. Dobrze down slash na powstrzymanie Johnny'ego. Trade'ik, przeskoczenie odskoczem, proste. O, niestety, niestety już trzeci raz widzę, żeby misował swojego lasta.
Ależ ładnie teraz broni się przed tymi Mistfinerami Kisk i skontrolował ładnie Johnny'ego.
No. O, to było naprawdę odważne, ponieważ Nagoriyuki dalej jest na plusie po 6H.
To będzie teraz ciekawe. 1 HP z jednej i z drugiej strony ten White Assault!
O, White Assault.
Przebija wszystko.
White Assault jest za mocny.
Wszystko przebija.
Za mocny jest.
Przepięknie.
O, dobrze, Bagdash. Uniknięcie komandy prawa, znaczy zwykłego.
Teraz 6P.
Niestety wybuchnie.
O, zobaczmy teraz.
Kiske musi uważać na swój mitoż. Oj, oj, oj.
Jest Stagger, raz presja na Nago, ale Johnny tutaj jakby się przestraszył troszeczkę teraz tego Nagoriyukiego, próbował się wycofać i troszkę się spóźnił ze swoimi atakami.
O. Ja się nie dziwię Johnemu. Ja się, patrząc, ile damage'u to bije z niczego, ja się mu nie dziwię.
<laughs> Dostał kontrę. <laughs> Dostał kontrę raz potężną Nagoriyuki. Znaczy, przepraszam, Johnny oczywiście.
Ale dostał ją prawie z full screena, co nie? I był w stanie skonwertować.
No i ten Wild Assault ponownie zakańcza rundę na korzyść Kiska.
To jest... Postacie z White Assault to po prostu są lepsze.
Coś niesamowitego, jak ten Nagoriyuki sobie radzi.
Dobrze outspace'uje też Johnny'ego.
Jest teraz gra, odwrócił się troszeczkę Johnny, no zobaczmy, czy w stanie jeszcze wyrównać ten mecz.
Dobry spin.
No nie, tutaj Kisk cały czas jeszcze lepszy, bardzo ładnie wynosi Johnny'ego na drugi koniec mapy. Teraz to Johnny jest wrogiem, musi się bronić.
O, mógł dokończyć, miał mi też.
A 1 HP teraz od Bacika.
Nie ma, ale to nieważne.
To jest.
Tak na przyszłość dla chłopaków, jak widzicie, że chłop leży, to możecie zrobić szybkie RC, żeby znowu go uderzyć.